Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie w Tarnobrzegu prowadzi nabór wniosków o wypłatę bonu ciepłowniczego. Można je składać do piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Bon ciepłowniczy to świadczenie pieniężne, które ma na celu wsparcie gospodarstw domowych o niższych dochodach, dotkniętych wysokimi kosztami ogrzewania sieciowego. Przysługuje gospodarstwom domowym jednoosobowym lub wieloosobowym, korzystającym w przypadku Tarnobrzega z ciepła dostarczanego przez spółkę E C O. Poza tym warunkiem trzeba spełnić jeszcze pewne inne kryteria.
W pierwszej kolejności, bardzo ważne, w Tarnobrzegu obowiązują cztery grupy taryfowe. Tylko trzy z nich uprawniają do skorzystania z bonu ciepłowniczego. Więc bardzo prosimy wszystkich mieszkańców, którzy zanim jeszcze przystąpią do wypełniania wniosku, żeby sprawdzili sobie, w której są grupie taryfowej. Jeżeli to będzie grupa taryfowa B jeden, to nie będzie im przysługiwał bon ciepłowniczy. I takich osób może być sporo w Tarnobrzegu, więc prosimy, żeby to sprawdzać. Można się udać do spółdzielni mieszkaniowej, bo będzie potrzebne zaświadczenie. Osoby, które mają, są odbiorcami bezpośrednio i mają podpisaną umowę z E C O, muszą sobie sprawdzić w umowie czy na rachunku. Tam też powinna być wskazana, która to jest grupa taryfowa.
Obowiązuje również kryterium dochodowe. Dla gospodarstw jednoosobowych wynosi ono trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt dwa złote sześćdziesiąt dziewięć groszy, dla wieloosobowych dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt cztery złote pięćdziesiąt dwa grosze.
Jeżeli ktoś będzie przekraczał kryterium dochodowe, to wtedy obowiązuje zasada złotówka za złotówkę, czyli obniża się wartość bonu w zależności, jak jest przekroczone kryterium dochodowe. W Tarnobrzegu świadczenie będzie przysługiwało w maksymalnej kwocie pięćset złotych, bo zgodnie z ustawą tam są widełki i my jesteśmy w tej pierwszej grupie, czyli gdzie kwota mieści się tej jednostkowej ceny za dostawę ciepła powyżej stu siedemdziesięciu złotych za gigajoule. Więc tam maksymalna kwota dofinansowania to jest pięćset złotych, a minimalna dwadzieścia złotych.
Wnioski o bon ciepłowniczy można składać do piętnastego grudnia bieżącego roku, elektronicznie z kwalifikowanym podpisem elektronicznym lub uwierzytelnieniem z wykorzystaniem profilu zaufanego, a także drogą papierową w Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie w Tarnobrzegu w pokoju dwieście dwadzieścia jeden w godzinach pracy ośrodka lub za pośrednictwem poczty.
Wszystkie informacje można znaleźć u nas na stronie. Tam jest wzór wniosku, wzór zaświadczenia i klauzula RODO. Ci, którzy, którym ciepło powiedzmy dostarcza spółdzielnia mieszkaniowa albo tam, gdzie jest wspólnota mieszkaniowa, czy jakiś zarządca budynku, to muszą mieć od nich zaświadczenie o tym, w której są grupie taryfowej. Ci, którzy mają indywidualnie podpisane umowy z E C O, tak jest na przykład w przypadku mieszkańców bloków T T B S-u, niektórzy mają, sami podpisywali umowę z E C O, muszą do wniosku dołączyć kopię umowy lub kopię rachunku, na którym będzie widniała, jaka to jest grupa taryfowa.
Bon ciepłowniczy za okres od pierwszego lipca do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku jest wypłacany jednorazowo. Wypłaty ruszą w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.